Konkurs na opracowanie koncepcji funkcjonalno-przestrzennej na budowę Centrum Komunikacyjnego wraz z systemem informacji dla pasażerów ogłosiła gmina Kielce wspólnie ze Stowarzyszeniem Architektów Polskich. Przedsięwzięcie dotyczy obiektu obecnego dworca PKS. Pracownie, które do niego przystąpią, muszą się zmierzyć z szerokim spektrum zadań, rozważyć m.in. zarówno kwestie urbanistyczne, sprawy funkcjonalności budynku, dostosowanie go do różnorodnych potrzeb osób niepełnosprawnych, zaplanować wszelkie detale dotyczące wykończenia wnętrz, ale również otoczenia obiektu. Zmienić się ma nie tylko dworzec, ale też jego przedpole, które ma zostać przekształcone w wysokiej jakości przestrzeń dedykowaną mieszkańcom oraz gościom naszego miasta. Ma temu służyć chociażby dogodna infrastruktura, jak parking czy podjazdy. Od uczestników konkursu jego organizatorzy oczekują kreatywności.
Najbardziej nam zależy na tym pierwiastku twórczym, mimo że obiekt istnieje, ta architektura jest zdefiniowana, w zasadzie spójna z konstrukcją, to ta modernizacja będzie polegać na zdjęciu wszystkich materiałów elewacyjnych, okładzinowych, na wypruciu wszystkich instalacji i zrobienia tego wszystkiego od nowa. To jest tak jak z remontem mieszkania, kiedy mamy duży budżet i taki remont kapitalny mieszkania robimy raz w życiu, no to jest mieszkanie niby to samo, ale inne. Oczekujemy takiej podbicia tego efektu, tej spektakularnej architektury zarówno od zewnątrz, jak i przede wszystkim w środku. Priorytetem w tym projekcie, w tej modernizacji będzie wszechstronnie pojęty komfort pasażera. To ma być najbardziej komfortowy dworzec w Polsce.
O wyborze najlepszego projektu zdecydują w 50% ocena rozwiązań architektonicznych, w 40% funkcjonalnych i w 10% cena za wykonanie projektu budowlanego oraz nadzór autorski. Zainteresowani mogą składać oferty do 16 września tego roku.
Pierwsza nagroda 30 tysięcy złotych plus zaproszenie do negocjacji, druga nagroda 20, trzecia 10 i dwa wyróżnienia po 5 tysięcy złotych.
Na kieleckim dworcu PKS ma powstać nowoczesne centrum komunikacyjne dla wszystkich przewoźników. Miasto chce pozyskać na modernizację środki z Unii Europejskiej.